Ja.
Lecimy.
Cześć, tu Dominik, witam na kanale Dom'sDen i
Lecimy. Owo.
Wow.
zapraszam na podsumowanie wyścigu. Wracamy do F jeden, Liga World League of Players, sezon szósty, runda pierwsza, G P e, Azerbejdżanu. E, mamy troszeczkę inną stawkę na ten sezon, trochę bardziej wyrównana. Jak widać tutaj start z czternastej pozycji. E, w tym sezonie jeżdżę razem z Victusem, e, już w Kiku, nie w Haasie. Zmiana zespołu na nowy sezon, zobaczymy, czy będzie pomyślna. Co do Baku, to ogólnie nigdy nie był mój dobry tor, więc tutaj na kwalifikacje jakoś za bardzo się nie, nie nastawiałem na dobrą pozycję. Jak widać, mamy czternastą pozycję, tutaj duże oczywiście zamieszanie na początek. Tam już gdzieś jakiś kierowca z przodu, to Wisaka Szap, do pierwszego zakrętu tam gdzieś mocno atakował, tutaj też gdzieś obok mnie dużo się dzieje.
Kate bez skrzydła, lotką poleciała.
To ze mną też.
Ja póki co jestem cały czas jakoś cały, ale tutaj widać gdzieś kierowcy mm, walczą ze sobą. Mój teammate na dwunastym miejscu e, też tam nie ma łatwo. E, no ale cóż, póki co, póki co na razie jakoś jest ok. Teraz tutaj gdzieś dochodzi do kontaktu, ja tam zostaję gdzieś lekko wypchnięty. Mm, teraz sekcja zamkowa. Tutaj kierowca atakuje mojego
No kuźwa, co?
Kurde, serio?
teammate'a, przez to on zwalnia, ja na nim e, nie wyhamuję, uszkadzam sobie przednie skrzydło.
Ja mam lotkę uwaloną, zajebiście.
Ach, bananek się wciska na siłę.
Bolid z tyłu e, też się na tym zaskoczył, uderzył we mnie, też sobie uszkodził skrzydło, więc na początek tutaj wyścigu bardzo, um, że tak powiem, e, pechowy.
On mnie w dupę walnął i pole tego, poleciałem dalej, nie? I w ścianę zahaczyłem.
Zresztą kierowca Wisaka Szap, on sobie już na początku rozwalił skrzydło. E, z tego co gdzieś tam e, można było zobaczyć na początku przy
Banan robi!
LOL?
pierwszym, e, przy pierwszym zakręcie, mimo to i tak z tym uszkodzonym skrzydłem e, gdzieś tam dalej się wciska.
Ja pierdzielę!
Teraz tutaj też gdzieś tam była jakaś chyba, no nie wiem, czy kolizja jego z McLarenem. McLaren, jak tam widać było, mm, przy, yy, zespinowany. E, no ale cóż, mamy drugie okrążenie, mamy uszkodzone skrzydło, więc tutaj nie będzie to pomagało. E, no i będziemy starać się oczywiście jakoś tutaj mimo wszystko trzymać za tymi kierowcami z przodu. Jak widać, tam się troszeczkę robi przewaga do tych kierowców z czołówki. No dla mnie oczywiście tutaj byłby idealnie, gdyby był jakiś safety car. Także oczywiście będziemy do tego czekać. Zobaczymy, jak się tutaj sytuacja będzie rozwijać. Ale widać tutaj też kierowca Ferrari z jakimiś problemami. Gdzieś tam teraz spadł dwie pozycje. Tutaj teraz kierowca Ferrari z uślizgiem uderza w bandę, traci kolejną pozycję, więc ja tutaj no już mam dwunastą pozycję.
A ty jesteś cały, czy masz coś odwalone?
Więc ze dwóch pozycji względem pozycji startowej.
Ja mam tak na zielono, nie? Da się jechać.
Dla mnie ogólnie na ten sezon, znaczy na ten sezon, na ten wyścig ja tutaj ogólnie celowałem w max P dziesięć, więc no jeszcze trochę jest do tego, ale no oczywiście mamy jeszcze dużo okrążeń, więc mam nadzieję, że może coś się tutaj uda wyciągnąć.
No ja to ja mam na żółto.
No i cóż, przechodzimy do dziewiątego okrążenia.
Seven seconds.
Mm, jak widać, ta jedenasta pozycja, tam kierowca Ferrari, e, który wcześniej spadł za mnie, on później mm, udało mu się mm, nie wyprzedzić. E, później kierowca Wisaka Shop gdzieś tam wcześniej zjechał już do e, pit stopu. Ja ogólnie tutaj plan, e, znaczy plan był na mniej więcej jedenaste okrążenie, ale przez te uszkodzenia e, decydowałem się zjechać na dziewiątym okrążeniu, e, bo już oczywiście tutaj e, była strata dosyć duża do teammate'a z przodu i, i ogólnie ta strata zaczęła trochę już powoli rosnąć, więc zdecydowałem się troszeczkę tutaj wcześniej zjechać, tak, wymienić to skrzydło, e, założyć tak oczywiście tutaj nowy komplet e, twardych opon i, i starać się coś tam jeszcze uratować.
Okay, off we go, back into the race.
No póki co jest to jedenaste miejsce, tak, oczywiście jak widać tam Wisaka Shop, e, kierowca mm, jest przed nami.
Perfect job from you and the crew there, mate. We're delighted with that. Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound.
E, no ale on zjechał do, trochę wcześniej, więc e, może teraz tak będzie już tutaj w stanie, mm, będę miał, y, będę w stanie jakoś tutaj ewentualnie podgonić z nieuszkodzonym bolidem. E, chociaż te, tutaj opony się za bardzo jakoś nie zużywają na tym torze, więc e, to, że ten kierowca zjechał trochę wcześniej, to pod koniec jakby to nic mu nie, nie zmieni, no ale wiadomo, tu jeszcze jakiś może ewentualnie być safety car. Był jedyny wirtualny, no ale niestety w takim miejscu, że nie byłem w stanie zjechać.
We've got sixteen laps of fuel left. sixteen laps.
Więc no póki co muszę tutaj jakby czekać na ewentualny jakiś safety car później, żeby być może mieć tej szansę jeszcze na jakieś troszeczkę lepsze punkty. Mm, no ale cóż, jedziemy dalej. Teraz tak, świeże opony, mm, całe skrzydło, więc może, może teraz uda się w końcu coś tutaj e, powalczyć. E, I mamy tutaj trzynaste okrążenie. E, kierowca Alpine, który był wcześniej przed nami, nam udało się go tutaj bez problemu wyprzedzić. On w sumie tak naprawdę, ponieważ on zaczynał ten wyścig na hardach, więc on tak naprawdę tutaj przepuszczał. Mm, e, więc jakby tak, to jedna pozycja zyskana, jest dwunasta pozycja. E, cały czas gonimy tutaj kierowcę Wisaka Shop. Troszeczkę ta strata zmalała, ale też widać, on tam jest w walce z moim teammate'em. E, więc e, troszeczkę oni przez to mm, stracili, więc ja tutaj byłem w stanie tą e, stratę troszeczkę zmniejszyć e, do tej dwójki, ale też jak widać później e, strata do kolejnych e, kierowców jest bardzo, bardzo duża już. Więc jak tutaj jak mówiłem, że planuję mniej więcej to P dziesięć, no to w tym momencie to będzie dosyć ciężko, bo no to P dziesięć musiałbym wyrwać teammate'owi, który ogólnie na tym torze się czuje o wiele lepiej, e, jeśli chodzi o tempo. No ale tak jak mówiłem, to zawsze, zawsze jest szansa, że może coś się wydarzyć. E, jak widać, tam gdzieś się pojawiła jakaś chyba
Okay, we've got a full penalty the safety
A, okej.
żółta flaga i mamy teraz w tym momencie safety car.
car's out. Keep an eye on the delta. We need to keep it positive to avoid a penalty.
Jak widać na minimapce, to się właśnie wydarzyło w sekcji zamkowej.
Slow down, maintain positive delta.
Mm, więc takie miejsce, na którym najczęściej tutaj coś się może wydarzyć. Coś, co się stało już na początku wyścigu. No i tutaj jeszcze ewentualnie teraz ten zakręt mijaliśmy, tam też mm, często zdarzają się
Pitting this lap then. Come into the pits at the end of this lap.
Kurde, może by nie zjeżdżać?
właśnie jakieś kraksy.
E, no i teraz tutaj mm, jest oczywiście jeszcze e, roz, że tak powiem, rozmyślanie, czy,
Ty zjeżdżasz? A no w sumie te medy i tak będą lepsze.
Slow down, slow down.
czy zmieniać opony, które no jak widać nie są w ogóle tutaj za bardzo zużyte.
Your delta's negative, which means you're going too fast. Reduce your pace.
E, czy założyć sobie medy? No, no wiadomo, na medach będzie teoretycznie trochę szybciej. No i oczywiście one też do końca wyścigu tutaj wystarczą, więc e, mój teammate tak zdecyduje się na zjazd, jak widać tutaj ogólnie większość kierowców zjeżdża, więc ja tak samo też decyduję się na zjazd i będziemy kontynuować ten wyścig na, na oponach e, mm, pośrednich, bo oczywiście tak tutaj jeden komplet jeszcze y, świeży był, nie, więc można było oczywiście z tego skorzystać.
Okay, mate, that's it. Go, go, go. That was a fantastic stop.
E, tu jak widać tak podwójny pit stop, e, tam naprawdę z minimalnym, e, dłuższym
Faster than we were expecting. Okay, stay clear of the white line on the exit.
Tak, dało się przed banankiem wyjechać.
tym pit stopem niż normalny, niż normalnie by to było, więc tej dużej straty nie,
Skrzydło pewnie wymieniał, nie?
Tak, tak.
mm, nie było, no ale też jak widać tak tutaj kierowca Wisaka Szap, który był wcześniej przed nami, on mm, jest za nami, ponieważ on musiał e, zmieniać jeszcze skrzydło, mm, ale tutaj jest kierowca jeszcze przed nami, który nie zmieniał, e, więc e, e, no jestem na tym samym miejscu, na którym byłem wcześniej przed zjazdem, więc przechodzimy do restartu.
Dobra, jak to wygląda? Krakowski zjechał na medach cały czas, dopiero teraz zjechał.
I jak widać, mamy już tutaj informację, że safety car będzie zjeżdżał. Mój team i tak dalej był, jest na dziesiątym miejscu. E, ja jestem na dwunastym. Mamy teraz tutaj kierowcę Haasa, nowego kierowcę w tej lidze chyba, i, mm, bo nie wiem, czy on jeździł w drugim splicie w poprzednim sezonie.
Jedziemy chyba, nie?
E.
E, więc e, mamy tutaj właśnie kierowcę Haasa między nami.
Teraz jedziemy.
Kierowca y, Visa Cash App jest za nami. Tutaj gdzieś próbuje już się on wewnętrznie, w tym momencie on jakby mnie wyprzedza, ale musi mi odpuścić, musi oddać, oddać tą pozycję, ponieważ wyprzedził mnie tuż przed linią startu mety. Tam gdzieś cały czas jeszcze się pojawia. Ja go teraz staram się tutaj zablokować za wewnętrznie do następnego zakrętu. Co tutaj się udaje? Gdzieś tam pojawia się po mojej prawej stronie, ale tutaj udało mi się teraz w miarę to dobrze e, zrobić. E, więc udało mi się tą pozycję teraz e, utrzymać. Teraz widzę, że on tam gdzieś walczy z innym kierowcą, który jest na oponach miękkich. E, więc e, troszeczkę mi tutaj daje, mm, e, że tak powiem, chwili do tego, że nie muszę się skupiać na tym, co jest z tyłu, muszę się skupiać na tym, co jest z przodu. Tutaj jak widać kierowca Haasa mm, troszeczkę wolniej, więc ja tutaj będę starał się gdzieś może go jakoś wyprzedzić. Mm, teraz tutaj, no on jest na zużytych hardach, więc ja tutaj staram się wykorzystać te opony. Do tego zakrętu tutaj nie do końca mi się udało to zrobić dobrze, ponieważ wychodziłem na czwartym biegu, nie miałem tej prędkości na wyjściu z zakrętu, przez co właśnie kierowca Visa Cash App mnie wyprzedził. No i ja tutaj niestety głupio straciłem pozycję. Tam miałem szansę, żeby tego Haasa właśnie wyprzedzić, ale no źle wyszedłem z tego zakrętu, nie było prędkości i no i niestety zamiast tutaj zyskać pozycję, to ją straciłem.
A, spierdzieliłem.
Ale póki co jestem jakby cały, tak, więc to najważniejsze, że cały czas dalej jadę z e, całym skrzydłem i, i ewentualnie tak będę starał się tutaj, żeby gdzieś tych kierowców niedługo wyprzedzić. Teraz tutaj jak widać walka tych kierowców między sobą, kierowca Haasa tutaj troszeczkę stracił, więc ja tutaj teraz gdzieś się pojawiam od jego prawej strony. E, e, tak jak widać tutaj e, prędkości mamy w miarę więcej takie same. No tutaj kierowca Haasa ma slipstreama od kierowcy z przodu, więc tutaj gdzieś teraz pojawia się od jego zewnętrznej do pierwszego zakrętu.
Okay, the stewards have now enabled D R S. D R S is now online.
Ja tutaj będę starał się gdzieś
Lotka, Vettel i Piekarczyk.
Okay, slow down, slow down.
ewentualnie coś e, może zawalczyć, ale w tym momencie mamy wirtualny safety car, gdzieś tam z przodu kierowcy ze sobą e, się zderzyli i, i stracili trochę tych pozycji.
Your delta's negative, which means you're going too fast. Reduce your pace.
No i oczywiście tak tutaj wywołali se-, wirtualny safety car. E, więc no cóż, e, było trochę ścigania, teraz mamy chwilę przerwy i przechodzimy do kolejnego restartu.
Tam skrzydła poszły jak coś.
Tak, tak.
No jak widać mamy już tutaj, y, mm, kończy się mm, wirtualny safety car. Ja tutaj staram się do kierowcy Haasa znowu do tego samego zakrętu zaatakować. Teraz troszeczkę tutaj lepiej, ale niestety dalej jestem za kierowcą, więc musiałem tutaj odpuścić. Mm, I cały czas tutaj trzymam się za nim, więc będę starał się cały czas gdzieś tam próbować zobaczyć. On tutaj teraz z problemami, więc ja w tym momencie udaje mi się go w końcu tutaj wyprzedzić.
Okay, so all of our tyre pressure data is currently reading zero.
Miałem lepsze wyjście z tego zakrętu.
No, Vettel ma dziesięć sekund.
E, więc e, udało mi się tutaj bez problemu kierowcę Haasa wyprzedzić.
Assuming they still look inflated to you, I'm gonna guess that it's just a pad.
Teraz tutaj jestem tuż za kierowcą Visa Cash App.
Shouldn't be anything to worry about. Virtual safety car is ending.
Tam jak widać jest kierowca Red Bulla z karą dziesięć sekund i z tego co też wiem, on miał tam dosyć duże uszkodzenia.
Maintain your pace until we get the green flags. V S C ending.
To był właśnie jeden z kierowców, który e, brał udział właśnie w tym incydencie po restarcie do chyba tam pierwszego zakrętu, więc tutaj bez problemu udaje nam się go wyprzedzić. Ja tutaj kierowcę Visa Cash App tak samo gdzieś tutaj staram się wyprzedzić yy, i on chyba też, mi się tam wydawało, że miał uszkodzone skrzydło. Jaka, że on miał tam D R S, bo już mamy oczywiście D R S aktywny, więc on tutaj mnie w tym momencie wyprzedza. Mm, ale tutaj jakby to oczywiście nie ma y, większego znaczenia, tutaj jest kolejna strefa D R S, więc oczywiście tutaj jeszcze y, ta walka nie jest zakończona.
Piekarczyk bardzo wolny.
Mhm.
E, jak widać, ja tutaj teraz miałem D R S, ale troszeczkę za głęboko do tego drugiego zakrętu wszedłem, więc e, jestem za daleko, żeby dzisiaj zaatakować. No ale to jest właśnie atak będzie na dziesiątą pozycję w tym momencie, więc e, ten plan e, na ten wyścig tak jest tutaj już bardziej w zasięgu niż to było jeszcze kilka okrążeń temu. E, no a tych okrążeń widać tutaj mamy coraz mniej, więc trzeba będzie tutaj się streszczać i, i ewentualnie tak ten, ten atak wykonać, no ale też mam jeszcze kierowcę za sobą na softach, który jeszcze, jeszcze na tych softach być może jest tutaj szybszy, więc jak widać on gdzieś tam się pojawia w lusterku.
Ale i, no jest jeszcze póki co za daleko, no ale jednak trzeba brać pod uwagę, że gdzieś ten kierowca tam się może jeszcze pojawić i ewentualnie gdzieś tutaj próbować zaatakować. E, mój teammate gdzieś tam powoli zaczyna odjeżdżać, ale też mm, dzięki temu, że on troszeczkę odjechał, mm, jest szansa na to, że kierowca przede mną nie będzie miał tego D R S-u i ja wtedy będę miał e, to zadanie ułatwione, żeby go wyprzedzić. I jak widać tutaj, no on jest półtorej sekundy straty do mojego teammate'a w tym momencie, e, więc no nie będzie miał tego D R S-u. Tak samo też widać, że kierowca Alpine z tyłu też już wypada z tego D R S-u, więc to jest też dobra informacja dla mnie. Ja już teraz mam tylko jednego kierowcę, z którym muszę walczyć e, i, i starać się tą pozycję tutaj wyrwać. No, ale też oczywiście muszę uważać, bo to jest kierowca, który e, on tam lubi się wciskać, e, więc jak będzie gdzieś miał szansę, to prawdopodobnie będzie starał się z tego korzystać.
Gap to your teammate ahead, two point two seconds.
Tutaj widać, no ja z tym D R S-em nie byłem w stanie jakoś za bardzo się zbliżyć, być może tutaj kierowca zużył swoją baterię lub też ma troszeczkę inne ustawienia na ten wyścig, e, jeśli chodzi o docisk. I też jak tam widać, mój teammate e, też gdzieś tam walczy z innym kierowcą, to jest chyba tam kierowca McLarena, to jest właśnie też kierowca, który brał udział w tym incydencie po tym restarcie do pierwszego zakrętu, gdzie tam właśnie kierowca Red Bulla już, już spadł dosyć daleko. I jak widać, tak, gdzie, przez to też tak mój teammate, który wcześniej tam był około dwóch sekund przede mną, teraz już jest e, troszeczkę ponad sekundę, więc tutaj mm, trochę stracił e, tego dystansu do tej czołówki. Ja, mm, ja dzięki temu się do, te, do tego kierowcy zbliżyłem, no ale niestety to też nie ułatwia mi sytuacji z tego względu, że ja będę miał teraz troszeczkę trudniej, jeśli chodzi o mm, próbę ataku na kierowcy, który jest przede mną, tak, bo to jest walka o tą dziesiątą pozycję, e, przez to, że po prostu on teraz będzie miał ten D R S, więc no mi będzie troszeczkę trudniej. Mm, a tych okrążeń wiadomo już tutaj coraz, coraz mniej, więc ten, e, ten plan na ten wyścig e, troszeczkę tutaj się za bardzo nie układa, ale w tym momencie, jak widać tutaj kierowca Visa Cash App z trzysekundową karą za ścinanie zakrętu, więc to już troszeczkę mi ułatwia w tym momencie <clears throat> sprawę, bo jeśli cały czas będę się za nim utrzymywał, no to w tym momencie tak, tą dziesiątą pozycję mam, przez to, że on ma właśnie te trzy sekundy kary. No ale tak, oczywiście tutaj muszę cały czas trzymać się w tym D R S-ie za nim, no bo jeśli z tego D R S-u wypadnę, no to w tym momencie już będzie mi tutaj bardzo ciężko, żeby się utrzymać za nim w tych trzech sekundach. Jak widać tam u niego um, ta y, lampka, że tak powiem, od baterii, od poziomu baterii tam y, miga, więc znaczy, że on tej baterii za bardzo nie ma.
Increasing the gap to the car behind by a few seconds per lap. Keep it up.
Więc to też jest dla mnie dobra tutaj informacja, nie będzie w stanie za bardzo jakoś mi tam odjechać, ale tak jak widać tutaj on ma cały czas teraz D R S na moim teammate'cie, więc to mi troszeczkę tutaj e, komplikuje tą sytuację, żeby go zaatakować. Tam jak widać, tak jest mój teammate, jest kierowca Ferrari, który podobno jest uszkodzony, e, ma uszkodzony bolid, tam jeszcze jakiś inny kierowca jest z przodu, mm, więc no tutaj Nie mam za bardzo jak zaatakować, tak jak mówię, no tutaj za bardzo tego tempa na tym torze nie mam. To nie jest mój ulubiony tor, więc no nie czułem się za bardzo tutaj jakoś na tyle pewnie, żeby właśnie zaatakować, więc tutaj liczyłem po prostu gdzieś bardziej na jakiś błąd kierowców z przodu, żeby tę pozycję zyskać. I tak jak widać tutaj kierowca właśnie Wisaka Sharp tam gdzieś już uderzył w ścianę, troszeczkę go to wybiło, więc stracił trochę tego dystansu do tej kierowcy z przodu. Ja tutaj byłem się w stanie troszeczkę zbliżyć, ale nie na tyle, żeby zaatakować. No ale też on cały czas gdzieś tam jest w okolicach tej sekundy, więc niestety ten D R S cały czas prawdopodobnie będzie miał. Teraz tam mój teammate, jak widać, próbuje i gdzieś tam się pojawia w lusterku kierowcy Ferrari, ale też nie jest w stanie jakoś za bardzo go wyprzedzić. No i cóż, i tak to, tak to wygląda. To jak widać teraz ta kierowca przede mną, e, pali mu się ta lampka, e, ma ten D R S, ale jak widać ja tutaj jestem, e, mam, po, ponieważ mam więcej tej energii, więc jestem w stanie go w tym momencie wyprzedzić, ale on ma wewnętrzną. Ja tutaj wiedziałem, że on mniej więcej mi trochę bardziej um, głęboko pójdzie, więc odpuściłem. E, zostawiłem trochę tego miejsca i liczyłem, że on może po prostu gdzieś tam bardziej, po prostu, nie wiem, skończy na bandzie. Teraz w tym momencie, tutaj, po wyjściu z tego drugiego zakrętu, e, on gdzieś tam próbuje się bronić. I ja teraz wchodzę tutaj od wewnętrznej, on zostawia mi tutaj miejsce, trochę jakby się przestraszył, więc w tym momencie, tak nawet jeszcze uderzył w bandę. Ja teraz tutaj już jestem przed nim, gdzieś teraz w tym momencie troszeczkę tracę tył. E, teraz próbuję zablokować tutaj wewnętrzną, on pojawia się od mojej zewnętrznej, tutaj gdzieś też jakby trochę przestrzeliwuje.
Great manoeuvre, you accelerating.
Teraz w tym momencie przyjeżdża na...
No kurwa debil.
<laughs> najeżdża na tarkę, uderza we mnie. E, tam jak widać gdzieś pojawił się ten panel z uszkodzeniami, więc gdzieś tam jakieś e, uszkodzenia bolidu e, się u mnie pojawiły, nie jakieś tam dużo, w każdym razie się pojawiły. E, więc tutaj była, e, była dosyć tutaj ciekawa walka z tym kierowcą. E, no ale cały czas go mam przed sobą i jak widać tutaj kierowcy przede mną dosyć, dosyć daleko, nie mam tego D R S-u, ale w tym momencie kierowca Wisakasza popełnia znowu dokładnie ten sam błąd, który popełnił chyba okrążenie wcześniej, gdzie tam właśnie na wyjściu z tej sekcji zamkowej uderzał w bandę. E, to mu jakby zestabilizowało bolid, przez co e, nie miał za bardzo tej przyczepności i jak widać już teraz jest dużo, dużo ponad sekundę za mną, więc on tego D R S-u nie będzie miał. Baterii z tego co widać, bo wcześniej też raczej nie będzie miał, bo on ją bardzo tam wypalał. I jak widać tutaj już niemalże dwie sekundy ma straty do mnie, więc w tym momencie tak już tutaj jest kierowca poza zasięgiem, żeby jakąkolwiek pozycję mm, jeszcze odrobić.
No tyre concerns at the moment, just focus on the driving.
I jak widać tutaj kierowca Ferrari przede mną, który ma dziesięć sekund kary.
Ale z tego co pamiętam, to on tą karę miał odjętą, on tam się odwołał, bo to ogólnie wyszło tak, że podczas tego kontaktu tam gdzieś dostał właśnie dziesięć sekund kary za wyprzedzanie podczas żółtych flag, ale jakby to nie było z jego winy chyba, więc tą, te dziesięć sekund ma, ma odjęte. No ja w tym momencie mam tak dziesiątą pozycję i, i ten jakby plan minimum na ten wyścig jakby na ten moment tak jest oczywiście już osiągnięty, więc zobaczymy, czy uda mi się to utrzymać do końca wyścigu. I przechodzimy sobie tutaj do końca już ostatniego okrążenia. Jak widać dalej dziesiąta pozycja, kierowca Ferrari przede mną, no ale tak jak mówiłem wcześniej, on te dziesięć sekund będzie miał odjęte. Kierowca za mną jest na tyle daleko, że już tutaj nie ma szans, żeby mnie dogonić, więc w tym momencie ja kończę wyścig na
Aj, ciężko.
Naku jest do bana, mam to nagrane.
dziewiątym miejscu, ale, ale yy, tak oczywiście po tym, że ten kierowca dostanie te dziesięć sekund odjęte, no to on będzie na dziewiątym miejscu, ja będę na dziesiątym miejscu.
Na głównej, ostatniej prostej, ja go wyprzedzałem, zepchał mnie na ścianę. Przez to straciłem prędkość. Normalnie bolid w bolid we mnie wjechał, specjalnie. Czyli Naku minus jeden jeszcze, czyli P siedem.
Tam jeszcze yy, mój teammate miał yy, incydent z drugim kierowcą Visa Cash App, yy, który gdzieś tam go uderzył
Kolejny widzę, że agent się znalazł.
Bananek też jest kurwa do wyjebania.
na prostej, przez co, <laughs> przez co yy, nie był w stanie go wyprzedzić.
Ja ci pokażę jego pomoc, on do T jeden robi, T dwa.
To zostało później, z tego co widziałem, e, oceniane jako racing incident.
Mm.
Trochę dziwna decyzja według mnie, no ale no cóż, tak to, tak to wygląda.
Mister czwarty. Mm.
E, więc no, my kończymy tak, e, ósma, e, dziesiąta pozycja, więc tutaj jakoś e, nie wygląda to najlepiej, no ale tak jak mówię, ja, ja liczyłem na P dziesięć max w tym wyścigu.
A, to Białkowski miał karę w takim razie, bo on skończył pierwszy, ale jest trzeci jednak.
To mówiłem jeszcze chyba, nie wiem, z dwa dni przed, przed w ogóle tym wyścigiem, albo dzień przed. I, i P dziesięć mi się udało i tutaj w sumie na nic więcej za bardzo nie, nie byłem w stanie tutaj wyrwać. Wiadomo, może gdyby nie było tych uszkodzeń na początku, to może inaczej by się po, um, um, podziało, tak. E, no ale powiedzmy plan jakby maksimum, tak, nie wiem, jest wykonany, jest jeden punkt,
No dobra. To gównianie się zaczęło, ale nawet końcówka może
<laughs>
więc, więc no cóż, no tak to jest, ale tak jak mówię, to nie jest mój ulubiony tor, więc liczę na innym, na innych torach może będzie lepiej.
być. Ja P siedem, bo ten Naku... No i ty też pewnie, nie? Ile ty byłeś za mną? A nie, ty trochę dalej.
Ale też mówię, tutaj jest troszeczkę mocniejsza stawka jest w tym sezonie, jest dużo
No ja jestem trzy sekundy za tobą.
Zależy ile dostanie.
więcej szybszych kierowców, e, więc będzie ciężko o jakieś lepsze punkty, no ale oczywiście zobaczymy.
Zapisz powtórkę całego wyścigu. Zapisałem. Robić screena dy- dyrektora, czy nie?
E, no i cóż, e, to byłoby na tyle.
Czy wiesz, nie ma żadnych kar, nie ma się czego odwoływać.
Dzięki za oglądanie i do zobaczenia na następny wyścig.
No w sumie ta, dobra.
E, to będzie Japonia już za, e, znaczy w piątek, tak, w tym tygodniu.
Ale że tego? Yy, jak on?
E, no i cóż, e, to by było na tyle.
No, ten szybki.
Dzięki i do zobaczenia.
Miał wing damage, przez to szybsi byliśmy od